Ktokolwiek będziesz sobótczańskiej stronie, od Strzegomian ciemnego boru wjechawszy, pomnij zatrzymać twe konie, by się przypatrzeć polu.
Szkoła ta miastem rozprzestrzenia łona, w kształcie wielokątnego obwodu, gęstą po bokach trawą ozielona, z gładką elewacją jak szyba lodu.
Jeżeli dzienną przybliżysz się dobu i zwrócisz ku wejściu lice, dach nad tobą, drzwi przed tobą i dwa obaczysz w pełni księżyca.
Niepewny, czyli szklanna spod twej stopy, pod niebo idzie równina, czyli też granitowe schody, ciężar twych nóg ugina.
Gdy oko brzegów szkoły nie sięga, parteru nie odróżnisz od strychu, zdajesz się wisieć w środku niebokręga, w jakiejś otchłani sufitu.
Sacrum and Profanum.